Przychodzę rano i do samego wieczora jestem i wieczorem wracam do domu.
Działka to jest życie, no co w tych czterech ścianach, jak ktoś mieszka w bloku, a przeważnie tak mieszkamy.
To jest po prostu tak jak nasz drugi dom.
Działka, żeby fajnie wyglądała, to pracy jest na co dzień. I trzeba byłoby być codziennie, bo tam gdzie rekreacja, to tylko skosić trawę, nie? Przyciąć krzewy ewentualnie na wiosnę czy na jesień. A taka z kwiata, kwiatowa, warzywna, no to wymaga codziennej pracy niestety. Bo najpierw się sadzi, potem się podlewa, potem się zbiera dopiero, nie? Czeka się, jak urośnie.
Pracy jest dużo, bo tutaj są warzywa, kwiaty, wszystko i wolny czas spędzam tutaj. Jestem na emeryturze, to wolny czas spędzam na, na ogródku.
Maj oczywiście jest pięknym miesiącem, rozkwita wszystko, zieleń, kwiaty, mnóstwo ciekawych rzeczy można porobić na działkach. Przede wszystkim dbałość o rośliny, nasadzenia, wysiew warzyw. Należy dbać w tej chwili o swoje ogródki, poprzycinać wszystkie wysokie krzewy, drzewa. Trawa owszem, ładnie wygląda przycięta, natomiast zgodnie z ekologią powinno się tą trawę utrzymać na troszeczkę wyższym poziomie, w sensie takim, żeby chroniła glebę, żeby nie wysychała nam woda i żeby po prostu nie były te trawniki wysuszone za bardzo.
Działkowcy tutaj w Katowicach boją się zimnych ogrodników w najbliższych dniach?
No jeżeli chodzi o zimnych ogrodników, to jest już to taka tradycja. Od dwunastego do piętnastego maja mamy Pankracego, Bonifacego, Serwacego, no i potem tradycyjna zimna Zośka.
A zawsze się boję, ale i w tym roku mówią, że nie ma być zimnych ogrodników, także nie wiadomo. Te, które są wrażliwe na te przymrozki, ogórki, pomidory, to jeszcze wszystko w szklarni jest, także to jeszcze nie, nie sadzę, ale, ale już inne warzywa już są posadzone.
Jeżeli ktoś ma nowalijki, ma nasiona, które lubią przemarzać, to te wszystkie roślinki się przykrywa, osłania się od mrozu, od przymrozków, bo takowe się zdarzają. Najgorzej, jeżeli przyjdzie mróz i chłodne dni i są już kwiaty i zawiązane pączki na drzewach owocowych czy krzewach owocowych, no to wtedy, no niestety, co przetrwa, to przetrwa, a co nie przetrwa, nasza strata.
Ilu tu e, działkowców ma swoje działki?
Działek liczymy sobie czterysta pięćdziesiąt sześć, ponad siedemset członków Polskiego Związku Działkowców.
I to największy tego typu ogród w Katowicach.
Jest to największy ogród w Katowicach, ponad siedemnaście hektarów gruntu, z tego czternaście użytkowych, czyli same działki zajmują czternaście hektarów. Działki cieszą się wielkim wzięciem. Koszty poszły, cena poszła w górę, koszty takiej działki w tej chwili to jest około stu tysięcy. Kto miał działkę, to jej się raczej tak normalnie nie pozbywa. Najwyżej przepisuje na kogoś młodszego, no chyba że nie ma młodszych w rodzinie, no to wtedy odsprzedaje.
Pana działka jest nagradzana co jakiś czas. E, Czy to jest takie wyróżnienie dla pana? Pan się stara o to, żeby te nagrody zyskiwać?
Nie, ja lubię mieć porządek na działce i, i dbam o to, i, a to te wygrywanie tych konkursów to przy okazji.
A pani działka bardziej uprawna czy rekreacyjna? Boisko dla wnuków czy warzywniaczek?
Nie, moja działka jest taka wypoczynkowa, mam maleńki warzywniaczek, taki metr na metr, ale mam na tej działce podstawowe rzodkiewkę, sałatę, pietruszkę, szczypiorek, koperek, ogórki będą i pomidory.